Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Wonsz, zwany również jako Dangerous Dave. Dzisiaj będziemy otwierać skrzynki w C S G O i chcę Wam udowodnić, że nie ma to kompletnie sensu i tak ku przestrodze zobaczycie na, filmu, na filmiku, że nie ma to w ogóle sensu i się nie opłaca. Jako że sprzedałem ostatnio kilka chroma case'ów, to mogę sobie na to pozwolić. Może przejdźmy już do meritum i otwierajmy skrzynki. Będziemy otwierać jedną skrzynkę C S G O Weapon Case dwa, e, dwa Huntsmany, dwa Huntsmany i dwie skrzynki z eSports, e, dwa tysiące trzynaście Winter Case. Dobra, to przejdźmy do otwierania. Oczywiście na pewno będzie jakieś gówno. I dwie beretty hemoglobina. Nie najgorzej. Sądziłem, że będą same gówno, ale na razie jest przyzwoicie. Jedziemy dalej. Otwieramy Huntsmany. Myślę, że to była już najlepsza skrzynka za nami, więc teraz będą coraz gorsze. Tak jak powiedziałem, C Z K Auto Twist. Pewnie jakaś obśrupana. O, chyba tak. Zobaczmy. Well worn, więc chujowa. Jedziemy dalej. Huntsman number two. I gówno na patyku. StatTrak Galil Kami. Hmm. Zajebiste gówno. Dzień dobry. Zostały nam dwie skrzynki. Z tej skrzynki mogłoby coś fajnego wypaść. Liczę chociażby na Famasa, ale to jest liczenie na cud. Ajajaj, prawie A K. Prawie robi wielką różnicę. pięć siedem Nightshade. Kolejne gówno. I ostatnia skrzynka. Mówiłem, że hemoglobina będzie najlepsza. Tak, zajebiste gówno, Galil A R. Blue Titanium. Czyli takie gówno, jak już mam. No, to by było tyle. Profit z tego jest żaden, naprawdę żaden. No cóż, to tyle. Dziękuję za uwagę i nie polecam otwierania skrzynek.